Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was filmik dla dziewczyny erotysty, żeby nie zamazywał sobie stóp. Zapraszam was na profil Realu Poznań, link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi do ponad osiemdziesiąt dziewięć łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad dziesięciu tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz słuchaj, chłopaku Erostej. Nie zamazuj sobie zdjęcia nóg, bo to po prostu krzywdzi twoją dziewczynę i to jest nieładne. Pokazuj jej swoje stopy tak, żeby to nie wyglądało obrzydliwie. Tylko po prostu staraj się ich nie zamazywać, bo to nie byłoby fair z twojej strony. Tego ci właśnie życzę, żebyś tak nie robił. No dobra, to na dzisiaj tyle na to moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z przekazania wiadomości dla chłopaka Erostei, żeby nie zamazywał zdjęcia swoich stóp dla niej, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia, papa.